Nadszedł czas na recenzję w Gramy na Maxa. Mateusz Widut, Paweł Typiak. Tym razem będzie to Rez, nowa forma Reza, nowa forma gry muzycznej z dużą ilością muzyki elektronicznej i to będzie także odnowiona wersja z PlayStation 2, czyli sprzed wielu, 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 wielu lat. Nie wiem, czy wiesz, ale ta gra była kultowa w niektórych kręgach bardzo wiele lat temu.
Słyszałem o tym, bo osobiście to chyba był mój pierwszy raz z tą grą. Nie zdarzyło mi się w nią zagrać ani na PlayStation 2, ani też później, pamiętam, wyszła właśnie na Xboxa Live, na Marketplace internetowym, bodaj na Dreamcastie, ale tutaj nie dam sobie głowy uciąć, ale też właśnie na jakiejś z platform pojawił się Rez.
Mhm.
No i tym razem właśnie na PlayStation 4 pojawił się przy okazji premiery PlayStation VR jako taki, niektórzy nazywają to app killer.
Mhm.
Taka gra, która miała pokazać wszystkie możliwości poniekąd i PlayStation VR i wszystkich tych posiadaczy tego systemu zachwycić. Czy zachwyciła? Niestety nie wiem, bo my nie dostaliśmy PlayStation VR do testów, a z drugiej strony też bardzo ciężko dostać w sklepach i w internecie PlayStation VR za pieniądze, które życzyło sobie na początku PlayStation, bo oczywiście zdarzają się na Allegro aukcje, gdzie można kupić, ale właśnie trzeba wydać bardzo dużo pieniędzy.
Ale są bardzo drogie.
Tak więc może właśnie wracając do samego Reza, co dodano w tej wersji, bo oczywiście to nie jest taka wersja, że tego kotleta tam podsmażymy z dwóch stron przez 3 minutki i wydamy klientowi.
Ale dobrze. Aha.
Nie, dodany jest tutaj jedna duża lokacja, która jest takim free roomem. Możemy swobodnie tam tą naszą wymyśloną komputerową postacią poruszać się po tej lokacji i robić żywnie, co nam się podoba i jakby korzystać z tych wszystkich zalet PlayStation VR, jeśli właśnie z PlayStation VR gramy. I tak naprawdę to by było tyle nowości w tym względzie.
No ale zostawmy na chwilę nowości. Opowiedzmy troszeczkę więcej o samym tytule, bo mamy tutaj mnóstwo geometrycznych kształtów, mamy muzykę, która jest niezmiernie ważna. Co twoim zdaniem było tak kultowego w tej grze? Bo wydaje mi się, że fakt, że kiedyś ludzie naprawdę mieli niezłe odloty przy tym tytule i to był jeden z niewielu takich odlotów i takich właśnie tytułów. Później pojawiło się na Kinecta Child of Eden, które doskonale znamy, które również było właśnie taką, nazwijmy to wprost, tripową grą i wydaje mi się, że Rez był takim prekursorem, gdzie jesteśmy tą wirtualną postacią, gdzie mamy celownik i w rytm muzyki tworzymy zupełnie nowe dźwięki. Bardzo techniczne, bardzo elektroniczne.
Tak, to jest takie połączenie futurystycznego techno, jeśli można tak powiedzieć, bo to nawet nie jest klasyczne techno. To właśnie chyba w latach około 2000, po 2000 mogło zachwycić graczy, jeśli grali oni w Reza na PlayStation 2.
Mhm.
W 2017 roku nie sądzę, że ich to zachwyci, bo już znają podobne gry, w których my grając tworzymy dźwięki. Oczywiście bardzo fajnie jest strzelać do przeciwników, czy tam takich komputerowych botów, androidów, coś takiego bym powiedział, w rytm muzyki, ale oczywiście tego nie musimy robić.
Mhm. Ale najciekawsze jest to, że tutaj tworzymy tę muzykę, to znaczy okej, mamy jakiś podkład, ale to w jaki sposób zaznaczymy naszych przeciwników i jak wypuścimy atak, od tego będą zależały bity, które stworzymy i dzięki temu tak naprawdę możemy wprowadzić się troszeczkę w odmienne stany świadomości. To plemiona afrykańskie coś takiego robią za pomocą bębnów, a my możemy po prostu nałożyć słuchawki, odpalić reza i naprawdę przenieść naszą głowę w zupełnie inny wymiar. To jest moim zdaniem dzieło sztuki.
Ba, i dodatkowo to nie jest tak, że po prostu strzelacie do jednego przeciwnika, on wydaje jeden dźwięk, koniec, pozamiatane, koniec gry. Tak naprawdę w kolejnych tych lokacjach, bo mamy tutaj 6 takich głównych lokacji, każda podzielona na 10 etapów. I każda taka lokacja ma swoich charakterystycznych przeciwników, którzy na przykład mają jakieś macki, które wydają inne dźwięki, więc zabicie albo rozwalenie tych przeciwników może tak naprawdę przeróżne dźwięki wywołać w grze i to tylko zależy od nas, jakie one będą i jak się zgrają z tą całą grą, więc z perspektywy właśnie takiej sztuki to jest bardzo ciekawa gra. Z perspektywy samej mechaniki to było kiedyś przełomowe, a teraz no teoretycznie przyjemnie i faktycznie wciąga bardzo. Przejście sześciu stage'y, a po polsku podejrzewam, że można to nazwać lokacjami, zajmuje około 1,5 godziny i też w zależności od tego, jak gramy, możemy szybciej skończyć dany stage albo wolniej, bo musimy na każdym etapie lokacji zebrać takie kwadratowe pudełeczko i strzelić do niego.
Mhm.
Jak strzelimy i później 10 razy jeszcze do niego strzelimy, to przenosimy się na kolejny etap. Oczywiście możemy to jakby nie zwracać na to uwagi i dalej wprowadzać się w ten trans, strzelać do tych przeciwników. To jest bardzo ciekawe, ale najciekawsze jest to, że za odświeżoną wersję twórcy życzą sobie naprawdę dużo.
A ile? Ile ta gra kosztuje?
Około 125 zł.
Za odświeżoną wersję.
Tak.
Myślę, że to jest kwestia PlayStation VR, czyli wirtualnej rzeczywistości, bo wydaje mi się, że granie w tę grę właśnie w wirtualnej rzeczywistości to jest w końcu spełnienie marzeń osób, które mniej więcej 17 lat temu grały w tę grę. Znalazły się w końcu w tym świecie i poza niesamowicie transową muzyką, bardzo elektroniczną, mamy jeszcze możliwość znalezienia się rzeczywiście tu i teraz w tym nowym rezowym świecie. Starym, a nowym jednak.
Nie sądzę, że akurat taka kwota byłaby odpowiednia, bo tak naprawdę mamy wszystko to samo w 1080p, czyli Full HD, 60 klatek, ale to jest ciągle ta sama gra. Mamy dodany jeden ten wielki stage, jedną wielką lokację, w której możemy się bawić do woli, ale tak naprawdę to tak jak powiedziałeś, ta gra nabiera jakby nowego rozumienia, jeśli mamy PlayStation VR, a jeśli nie mamy, to czy rzeczywiście chcemy zapłacić za to 120 zł? Nie sądzę. Ta gra jest warta około, jakbym miał zgadywać, 30, 25 zł.
Mhm.
Bo jak mówię, możecie ją przejść w półtorej godziny. I plus...
Ale ona nie do tego służy. To tak jak powiedzieć, że kupujesz gitarę za 1000 zł i możesz zagrać jedną piosenkę, prawda, zagrasz tak, zagrasz teksańskiego, powiesz, przeszedłem gitarę na jednej piosence, ale możesz też koncertować wiele, wiele lat na jednym instrumencie.
No nie. Możesz zagrać jedną piosenkę. I możesz odłożyć. <laughs>
Dla mnie Rez to jest właśnie zupełnie, mam inne podejście troszeczkę. Dla mnie to nie jest do końca gra. Dla mnie to jest program komputerowy, zdecydowanie. To jest dzieło sztuki jak najbardziej. To jest możliwość wprowadzenia się w odmienne stany świadomości. To jest trans, który jest wywołany za pomocą gry wideo. Czy warto tego spróbować? Oczywiście, że tak, bo nowa sztuka, nowoczesna sztuka to jest coś, w co chcielibyśmy brnąć, co chcielibyśmy robić i co chcielibyśmy próbować.
Tak.
I to, co widzieliśmy w Kosiarzu Umysłów, jest możliwe już tu i teraz. Przenoszenie się gdzie indziej za pomocą naszego umysłu. Boimy się tego? Pewnie, chcemy jak najbardziej. Rez trochę dużo kosztuje.
Kupcie, jeśli będzie przecena. W takiej jakby wersji za takie pieniądze nie sądzę. Chyba że naprawdę jesteście fanami i słysząc w radiu naszą recenzję was to zafascynowało, to na pewno i sama gra was zafascynuje.
Twoja ocena?
Moja ocena.
Oj, długo się zastanawiasz.
Czy mam uwzględniać cenę w niej? Bo to jest naprawdę duży minus tej produkcji.
To dobre pytanie. Mhm.
Bo mamy tak naprawdę tą samą grę przeniesioną jeszcze raz i dodana jedna rzecz. I obsługa jednego sprzętu.
Mhm.
A ciągle to jest ta sama gra.
Mhm.
No i dla początkujących dodana opcja, że bo oczywiście nie wiem, czy wszyscy pamiętają, ale na PlayStation 2, jeśli graliśmy jedną lokację, to na przykład przechodząc na przykład 7 etapów w pierwszej lokacji i tam na przykład tracąc tak zwane życie, wracaliśmy i robiliśmy wszystko od początku, czyli straciliśmy 20 minut i na przykład od początku znowu graliśmy to wszystko. Tutaj jest tryb dla początkujących, więc możemy jakby nie wracać do samego początku, tylko od tego miejsca.
Ocena, ocena, bo czuję, że chcesz się usprawiedliwiać i nie do końca wiesz, co wystawić. Bo trochę chyba tak jest.
6,5 na 10.
6,5 na 10 dla Reza. Dziękujemy bardzo gorąco za udostępnienie nam gry do recenzji. Chciałbym...
Sony Computer Entertainment Polska.
Tak jest, a chciałbym zagrać w tę grę na hełmie wirtualnej rzeczywistości.